Kurczę, budzik już dzwoni, czas wstawać. Jaki dziś mamy dzień? Zupełnie zapomniałam, to Halloween. Świetna wiadomość. Czas na przerażające pranki. Przygotujemy nasz pierwszy żart. Potrzebuję balonu, białego materiału i czarnego markera. Spójrzcie, wyszedł prawdziwy duch. Nie spodziewałam się, że to będzie takie realistyczne. Powieszę go w pokoju Mii. Świetnie, jeszcze śpi. To moja szansa. Muszę działać szybko. Zostawię ducha tutaj. Tuż nad jej nosem. To nie wszystko. Mam parę naprawdę strasznych rękawic. Założę je Mii. Udało się. Pozostało tylko rozrzucić kulki na podłodze. Już sobie wyobrażam, co się stanie, gdy na nie nadepnie. A na koniec damy slajma. Świetnie się rozciąga. Nie chcę go nawet wypuszczać z rąk. Ale jest mi potrzebny do mojego pranka. No to gotowe, muszę iść. A drzwi zakleję plakatem z ceglaną ścianą. Co to jest? O mamo, zostałam zaatakowana przez ducha! Chwila, to nie wygląda na prawdziwe. Co się stało z moimi rękami? A! Spokojnie, to tylko rękawiczki. Już rozumiem, to pewnie sprawka Suzy. Czas się nią zająć. Ojej, co jest na mojej buzi? Co za okropny sposób na rozpoczęcie dnia. Dorwę cię, Suzy. Ściana? Skąd ona się tu wzięła? To jest jakieś szaleństwo. Cześć, Mia! Wszystkiego najlepszego z okazji Halloween. Dostaniesz za swoje, Suzy. Zemszczę się. Teraz moja kolej na zrobienie żartu. Uwierz mi, będzie o wiele straszniejszy niż twój. Użyję drewnianego blatu z dziurą na środku i czarnej tkaniny. Teraz postawię duże wiadro po popcornie na samym środku otworu. Jego dno też trzeba usunąć. Wspaniale. Nasypię do środka popcornu tak, że nic nie będzie widać. Świetnie, połowa zrobiona. Co sądzicie o moim nowym imidżu? Przerażający, co? Aby stworzyć upiorną atmosferę, trzeba włączyć horror i przyciemnić światła. A teraz całkowita cisza. Obserwujcie, a ja schowam się pod stołem. O, horror, świetnie! Właśnie miałam zamiar go obejrzeć. Jest tu też popcorn, super! Tylko coś z nim nie tak, a może mi się wydawało. Niespodzianka! Ktoś ugryzł mnie w palec! Co to jest? Czy w pudełku jest jakiś potwór? Zgadłaś! Muszę uciekać!
Wybacz mi, ale teraz się nie zatrzymam. Mam jeszcze wiele żartów w zanadrzu. Do kolejnego użyję sztucznej ręki. Wygląda zupełnie jak prawdziwa. A teraz potrzebuję wiertarki. Będę wieszać coś na ścianie. Najwyższy czas udekorować dom na imprezę, ale coś mi nie wychodzi. Widzę, że potrzebujesz pomocy. Zobacz, co mam. Pozwól, że ja to zrobię. Dziękuję, Suzy. Oj, chce mi się kichać. O nie! Przedziurawiłam sobie rękę. Pomocy! Suzy, co robić? O Boże, jaka ogromna dziura! Niedobrze mi. Nabrała się! Wiedziałam, że to zadziała. Czy to ręka Suzy? Ona nie jest prawdziwa. Znowu zostałam oszukana. Dobra, czas na zemstę. Myślę, że łysina jest idealna do mojego następnego psikusa. Świetnie się trzyma. Dodam do niej silikonowy mózg. Wygląda naprawdę dobrze, ale czegoś tu brakuje. Na przykład krwi. Wezmę czerwoną farbę i pomaluję nią biały bandaż, a potem owinę dookoła głowy. Sama bym się czegoś takiego przestraszyła. Wygląda strasznie. Założę perukę, żeby Suzy nie nabrała wcześniej podejrzeń. Moim zdaniem naprawdę mi pasuje. Wygląda super. Tabliczka na sam koniec. Przyczepię ją z tyłu. To sprowokuje Suzy. Cześć, Mia. Usiądź ze mną i obejrzyj horror. Chyba to kupiła. Dawno nie ciągnęłam nikogo za warkocze. Co się dzieje? Chyba wyrwałam mi wszystkie włosy. Niespodzianka! Co za ubaw! Załatwiłam ją. Cukierek albo psikus. Mamy pierwszych gości. Cześć! Trzymaj, to dla ciebie. Trzeba było wziąć kilka cukierków, a nie wszystkie naraz. Nie szkodzi, dam mu nauczkę. Zrobię specjalne czekoladowe jajka. Wezmę prawdziwe, przebiję je drewnianym patyczkiem, zanurzę w czekoladzie i dodam opakowanie. Wyszło świetnie. Cukierek albo psikus. O, to znowu ty. Proszę, przygotowałam kilka nowych smakołyków. Zobaczymy, czy ci się spodobają. Co za zdobycz! Wygląda na to, że wziąłem wszystko, co miała. Uwielbiam kinder niespodzianki. Fu, co to jest? To surowe jajka? Ochyda! Rozkręciłam się i nie chcę przestać. Muszę zrobić nowy dowcip. Użyję tym razem dyni, symbolu Halloween. Wyszło mi idealnie. Wystarczy, że włożę do środka świeczki. Gotowe.
Myślę, że powinnam postawić to pod łóżkiem Suzy. Dobrze, że jej tu nie ma. Muszę się spieszyć, zanim wróci. Świetnie, dynia jest na miejscu, ale to nie wszystko. Będę potrzebowała trampek Suzy i troszeczkę czerwonej farby. Pomaluję jej podeszwy, żeby zostawić krwawe ślady. Nie ma to jak ten klasyczny żart. Super. Gotowe. Muszę się schować. Dzień był bardzo intensywny. Jestem zmęczona. Co to jest? To wygląda jak krew. O mamo, boję się. Ktoś chyba ukrył się pod moim łóżkiem. Rzeczywiście, wynoś się stąd! Jesteś taka wrażliwa, Suzy. Jak to się stało, że znowu nie pomyślałam, że to twoja robota? Przestań się śmiać, Mia. A masz! Nie trafiłaś, nie trafiłaś! Ja tylko żartowałam, a ona rzuca we mnie poduszkami. Muszę się zemścić i chyba wiem jak. Wezmę ten śnieżno-biały ręcznik, rozłożę go na podłodze i zostawię na nim swoje krwawe odciski dłoni. Zauważyłam, że to przeraża Suzy bardziej niż cokolwiek innego. Właśnie o taki efekt mi chodzi. Super, zostawię jeszcze kilka odcisków. Teraz można powiesić ręcznik z powrotem. Gotowe. Nie będzie od razu niczego podejrzewać. Muszę jeszcze coś wymyślić, jeden ręcznik to za mało. A gdyby tak wlać czerwoną farbę bezpośrednio do słuchawki prysznica? To na pewno wystraszy Suzy. Gotowe. A najważniejsze, że nie zostawiłam żadnych dowodów. Krwawy prysznic będzie dla niej całkowitym zaskoczeniem. Mam jeszcze jeden genialny pomysł. Zostawię na lustrze straszną wiadomość. To będzie ostatnia kropla dla Suzy. Obserwuję cię. Myślę, że to wystarczająco przerażające. Chciałabym zobaczyć, jak Suzy na to zareaguje. Tylko mnie nie wydajcie. Czas wziąć prysznic. Zawsze pomaga mi się zrelaksować. Jaka przyjemna woda. Ale dlaczego jest czerwona? To na pewno kolejny wybryk Mii. Wytrę się i znajdę ją. O nie, na ręczniku jest krew! Co to jest? Ktoś mnie obserwuje! To straszne! Muszę się stąd wydostać. Zaczynamy? Ja pierwsza. Ojej, czekolada! Super! Ale co się z nią stało? Jak mam ją zjeść? Jest całkowicie roztopiona. Nie zazdroszczę ci. Muszę pilnie coś wymyślić i mam pomysł. Wiem, jak zjeść moją czekoladę. Potrzebuję lodu i nożyczek.
Najpierw troszkę spróbuję. Pyszna. Jeśli wyleję płynną czekoladę na lód, zastygnie i będę mogła ją bezpiecznie zjeść. Fajnie jest malować czekoladą. Ekstra mi wyszło, co? Już mi ślinka cieknie. Spróbuję. Pyszka. Co tak patrzysz? Zjadaj swoje danie. Zamrożona czekolada? Poważnie? Jest cała w lodzie. Tak lepiej. Zobaczmy. Wygląda i pachnie smacznie. Ale jest jak kamień. Jak mam ją zjeść, skoro nie mogę jej nawet ugryźć? No dalej! Złam się szybko! Dobra, spróbuję polizać ją jak rożek lodów. Będziesz ją jadła tak całą wieczność. Dobrze, że mam roztopioną tabliczkę czekolady. Mogę zrobić z niej dowolny kształt, a potem go zjeść. Mogę być pierwsza? Nie, bo ja. No dobra. Zamrożony gofr? Oczywiście, że lubię gofry, ale nie mrożone. Jest twardy, jak skała. Ty co masz? Sprawdźmy. O tak, co za szczęście. Mam gotowego aromatycznego gofra. Pyszności, nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. Ojej, jest za gorący. Moja ręka jak piecze. Marie, trzymaj mojego gofra. O, już lepiej, dzięki. Ale jak mam zjeść gofra, skoro jest taki gorący? Mam pomysł. Dzięki temu się nie pobrudzę. Jeśli zjem go widelcem i nożem, to będę miała czyste ręce. Spróbuję. Na wszelki wypadek jeszcze podmucham. Pyszności! Co ty robisz? Głupi gofr, no dalej połam się! Hurra! Może w kawałkach uda mi się go zjeść. Nadal jest twardy. Nie da rady go ugryźć. Dobra, w ogóle nie będę tego jadła.
Okay.
Nie smuć się mi, daj spokój. Przestań. Zobacz, mojego gofra starczy i dla ciebie. Częstuj się. Razem? Dawaj. Wow, gorąca czekolada z marshmallow. Uwielbiam to. Ale któraś z nas ma zimną porcję. Sprawdźmy to. Dlaczego nie mogę wbić słomki? To znaczy, że ja mam gorącą czekoladę. To niesprawiedliwe. Moja jest tak zimna, że nawet się nie leje. Jak mam to wypić? No dobra, będę lizać. Jakie dobre! Smakuje jak lody. A ja miałam farta, dostałam miękkie i słodkie pianki.
Yummy.
A czekolada? Auć, jest bardzo gorąca. Nie mogę wziąć kubka. Co robić?
Bingo!
Wiem, mogę pić w rękawiczkach. Wtedy moje ręce nic nie poczują. Wspaniale!
Pyszności. A ty liż sobie lody.
Oh. Hey!
Dlaczego ty jesteś pierwsza? Może razem, co? 3, 2, 1. Makaron, super. Ale ekstra. Czekaj, czy on jest zamrożony? Nie mogę nawet wyjąć pałeczek. Kurczę, dałam radę, ale wcale to nie wygląda lepiej. Masz pecha. A ja zjem pyszną przekąskę. Władam pałeczkami jak ninja. Więc spróbujmy. O tak. Ojej! Moje usta płoną. Uważaj, nie mogę się kontrolować. Wiem, jak roztopić mój makaron. Pomóż mi trochę, Mia. O tak, teraz ja też mogę zjeść moje danie. Uff, jest o wiele lepiej. Ten makaron jest zbyt ostry. Dzięki za pomoc. Teraz ja coś zjem. Jakie pyszne. Oj, chyba zupełnie zapomniałam o manierach, przepraszam. Ej, bitwa na palce pokaże, kto będzie pierwszy. Nie pokonasz mnie. Jeszcze zobaczymy. O tak, wygrałam. Pogódź się z tym. Co to, roztopiony lizak? Jak mam to zjeść?
Okay.
No dobra. A ty co masz? Ojej, a ja mam całego lizaka. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Ojej, przykleił mi się do języka. To bolało.
Bingo!
Ale wiem, jak ponabijać się z Mii. Gdzie są moje rekwizyty? Wspaniale. Mia, pomóż mi, lizak jest tak zimny, że przymarzł mi do języka. Co robić? Dalej, dalej, trzymaj się chwileczkę. Udało mi się. Twój język jest wolny. Co? Wyrwałam ci język.
What?
Głupi żart. Lepiej zajmę się moim przysmakiem.
Bingo!
Mam pomysł. Nadmucham bąbelki z tego karmelu. To jest świetne. Jestem w tym naprawdę dobra. Bąbelki są nierealnie pyszne. Mogę? Miałaś wystarczająco dużo zabawy, spadaj. Niech zdecyduje los, okej? Nożyce wygrałam.
Hey!
Ej, ja pierwsza. Ciekawe, co tam jest. Nuggetsy, mniam. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Jakie gorące! O, już lepiej. Jakie pyszne. Co za uczta. Zajmij się teraz swoim daniem. No w porządku. Mrożone nuggetsy, jak ja je zjem? Nie mogę nawet otworzyć opakowania.
Pomogę ci. Patrz. Proszę, trzymaj. Wielkie dzięki, mogłaś tego nie otwierać. Dobra, spróbuję. Aj, są jak skała. Ale można je przecież rozgrzać. Mam tu akurat prostownicę do włosów. Spróbuję jej użyć. Ciekawe, jak długo jeszcze trzeba czekać. Co za zapach? Gotowe! Chyba zadziałało. Nuggetsy są usmażone.
Mmm, yummy.
Pyszności! Jestem geniuszem. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam jest. O, patrz! Zaraz się dowiem, co mam. Pizzę! Ej, to było niesprawiedliwe. Nie mogłam wytrzymać. Uwielbiam pizzę. Jak pysznie wygląda. Rewelacja. Teraz twoja kolej. Dobra, nie jestem pewna, czy też dostałam coś smacznego.
Yummy.
Pizza, ale mrożona. Tak jak myślałam. Dobra, spróbuję.
P.U.
Aj! Moje zęby! I co mam z nią zrobić? Jak ją zjeść? Nie mogę nawet oderwać kawałka. Chyba mam pomysł. Pozwól, że ci troszkę pomogę. Proszę bardzo. Gryź i żuj. Myślę, że zadziałało. Super, dzięki. Oj, chyba przesadziłam.
Oh my god.
O nie! Mój ząb! Co ja mam teraz zrobić, głupia pizza z kamienia? Wiem, co cię pocieszy. Cieplutka pizza, częstuj się. Tylko uważaj tym razem. Może pociągnijmy za tę linę? No dobra. Ciekawe, co tam będzie. Wow, to Skittlesy. Wiadro pełne cukierków. Ale to jest dobre. Mia, sprawdź swoje wiaderko. Zaraz się dowiemy, co jest w moim. Mam nadzieję, że też słodycze. Orety, co to jest? Fuj!
Oh my god.
Wyglądasz przezabawnie. Masakra. Ale zaraz, coś tu jest. Mari, to klucz. Zaraz się stąd wydostaniemy. Do której kłódki pasuje? Chyba do tej. Tak, zgadza się. Przytulasek? Oj, lepiej nie. O, następne zadanie. Trzeba sprawdzić, z czym mamy do czynienia. Kto tworzy? Kamień, nożyce, papier, ty!
Okay.
No dobra, zobaczmy. Co to jest? Aj! Tam są robaki! Uspokój się, przecież cię nie zjedzą. Musimy zdobyć klucz. Dobra. Fuj, masakra, obrzydlistwo. Mam. Ale co to jest? Nie wygląda jak klucz. Trzeba to sprawdzić.
A, już rozumiem. To kod od drugiej kłódki. Widzisz? Otworzyła się. Hurra, mamy to! Ciekawe, co nas teraz czeka. Patrz, pudełko, z którego wystają słomki do koktajlu.
Yummy.
Nie chcę tego pić. No dobra, ja pierwsza. Fu, to jest obrzydliwe. Nie da się tego pić. Dawaj, Mari, teraz ty. Wow, to jest naprawdę dobre. Pycha, chcę jeszcze. Co jest? Poczęstujesz mnie? Nie, to moje. Ach, jakie to pyszne. Ale klucza nie ma. Musi być w twojej szklance. No nie. Dobra, czego się nie robi dla wolności.
Hmm.
O! Jest i kluczyk. Znalazłam go.
Oh.
Pospieszmy się i otwórzmy trzecią kłódkę. Hurra, świetny z nas zespół. Co to? Otworzysz? Nie. Znowu muszę zaczynać.
Oh.
O, to czekoladowa babeczka z orzechami.
Awesome!
Jaka pyszna. Ej, Mia! Dobra, moja kolej. O, jakiś pistolet. Ciekawe, jak działa. Ej, uważaj z tym! Nie martw się, trzymaj. I jak to działa? Dziwny jakiś. Dobra, nie mamy czasu. Otwórz ostatni sejf. Sprawdźmy. Fu, to kawałek śmierdzącego sera. Zaraz zwymiotuję. Wiem, co z nim zrobić. Ojej, zamienił się w tęczowy tort. Tylko spójrz. Z chęcią go zjem. Jest pyszny. A ja? Oczywiście. Proszę bardzo, masz połowę. Mniam, mniam.
What?
Ups. Co się dzieje? Zadławiłaś się? Pomogę ci. Mija, to klucz. Hurra! Pospieszmy się i otwórzmy kłódkę. Super, znowu nam się udało. Jeszcze raz? Zobaczmy, co tam jest. Czas na wyliczankę. Ene, due, rike, fake. Co, ja? No dobra. Ojej, tam coś się rusza. To mysz! Boję się myszy! Dobra, wdech i wydech. Spokojnie.
Znalazłam. Znowu jakiś kot. Kłódka numer 5. To było łatwe. Do dzieła. Znowu słomki.
Yummy.
Może tym razem dostanę coś smacznego. Zaczynam. No dobra. Wow, to kola! Uwielbiam kolę. Ale klucza w niej nie ma.
Yummy.
No.
No to teraz ja. Fuj, co za ohyda.
What?
Nie dam rady tego pić.
Bingo!
Ale mam pomysł. Wezmę magiczny pistolet. Teraz na pewno tam jest coś smacznego. Powodzenia. O tak, to pyszny koktajl. No i co? Nic nie ma. Dobra, żartowałam. Tu jest klucz. Marii, mogę ja to zrobić? Hurra! I następne zadanie za 3, 2, 1. I działamy. Oho! Otwieraj pierwsza.
No.
Nie, twoja kolej. No dobra, co tu jest? Ojej! Co to takiego? Ale cię urządzili! Twoja kolej. Okej, otwieram. O kurcze! Teraz to ciebie nieźle urządzili. O nie, to farba! Czego się śmiejesz? Otwieraj. Nie chcę. Losujmy. Raz, dwa, trzy. Remis. Zrobimy to razem. Oto i on, ostatni klucz. Hurra, wolność nadchodzi. Gratulacje, zdobyłyście ostatni klucz. Pora otworzyć. Tak, udało nam się. Juch!